Witajcie, moi drodzy. Przepraszam was za to, jak brzmię, ze względu na to, że się przeziębiłem wczoraj. No i troszkę mam zatkany nos, ale idąc do tematu. Jak widzieliście, na moim kanale jest o tym SharpMC całym, nie? I właśnie wam coś pokażę. Najlepsze jest to, dzisiaj zacząłem pisać na czacie, bo już mi się skończyła ta przerwa, ale pisałem do nich, że tu powinna być nowa administracja. No to wiecie, bo ktoś tam też napisał, że fajnie by było, żeby była nowa administracja, ze względu na to, bo ta administracja, która tutaj jest, nadużywa swoich permisji oraz na przykład faworyzuje. Pokażę wam coś. Bo jedni mówią, że najlepsze jest to ten cały Dominik, to jest Lizodup, ten też, no to też. Nie warto o nich gadać, bo to lizodupy. Ale ten napisał, że podanie do administracji jest od 15 roku życia. A patrzcie.
Są takie chwile w życiu narodu, kiedy
No i jest tutaj. Minimum 15 lat bez wyjątków, nie? Tutaj jest. Ale ciekawe, kiedy to było edytowane. No, to było edytowane. Patrzcie, kuźwa. Nie wiadomo, czy to było, wiecie, wcześniej, czy później. Ale pokażę wam jeszcze jedno. <laughs> I to jest najlepsze, to mają takie właśnie osoby w administracji, które sami nawet nie wiedzą, co jest. A tu bro lekarz, który jest u nich w administracji, jest właśnie moderatorem, napisał, że rekrutacja jest od 16 roku życia. No to się zapytałem. Zapytał ten kolega, jak to jest, że do administracji jest od 16 roku życia są podania przyjmowane, jak Amelka ma 15 lat. Nie odpowiedział nic, dali mi przerwę. Dzisiaj tak samo, widzicie, mam przerwę, ale to za to, że ja im z nimi tutaj pisałem, no i napisałem do administratora, do szponciciela. On też jest jakiś, nie ten tekst i patrz, jak jest jakiś problem DM wyższej administracji open, nie? A to jest czat tekstowy, to jest najlepsze, to jest czat tekstowy.
gdzie możesz pisać różne rzeczy, bo nie wyzywając się, nie? Ani nic w tym podobnego. Ale jeszcze, patrzcie. I tu napisał koniec dyskusji. No to ja powiedziałem, napisałem mu coś takiego. Od tego jest ten czat, aby pisać, więc proszę tutaj nie mówić, kiedy mam skończyć pisać. A jeśli nikt tu się nie wyzywa, to twoja osoba tutaj nie jest potrzebna. Więc tak jakby mówiąc, jeżeli nikt się tutaj nie wyzywał, a czat jest od tego, czyli tak jak sama nazwa pokazuje, że to jest czat tekstowy, czyli można tutaj pisać. Ale ktoś z administracji, nie wiem, czy Szponciciel, czy Januszek, czy Amelka, dali mi znowu przerwę i to znowu jednodniową. I patrzcie, i to jest najlepsze. Piszą, że coś tam o mnie, nie? O, widzisz? Widzicie? Tutaj właśnie piszą o mnie, ale to jest najlepsze. Nie mogę im odpisać, bo już mam przerwę nałożoną przez jakiegoś administratora, który się spłakał za to, że mu zwróciłem uwagę, że nie powinien mi kazać albo pisać, że mam skończyć przerwę, raczej skończyć pisanie na tym czacie, bo to jest czat od tego. Nie wyzwałem nikogo, więc no moim zdaniem znowu nadużywają permisji. Nie wiem, jak to dalej będzie. Dobrze, powiem wam szczerze, dobrze, że nie kupiłem tutaj na Sharpie żadnej rangi. W sensie z mojej kasy nie poszło na rangę. Typu, nie wiem, SharpMC, bo chciałem sobie ją kupić, tą rangę. Bo widzicie, co oni odwalają, nie? W poprzednich filmach macie pokazane właśnie screeny z ticketa, gdzie Amelka po prostu robi faworyzację i zamiast ukarać administratora tego Lupona za to, że dał mi przerwę godzinową na u nich na serwerze w Minecrafcie, za to, że mu zwróciłem uwagę, że jednemu dał na 15 minut za napisanie na czacie kuwa, a drugiemu za to samo na pół godziny, I Amelka zamiast to rozwiązać i ukarać tego administratora, to oni jeszcze mi dali bana na grze za udostępnienie wam screenów z tego właśnie ticketa. Najlepsze, nie? To jest właśnie w tym najlepsze. To jest właśnie jak dzieci są w administracji i to jest tak, dać im zabawkę, to będą się nią bawili. To jest takie małe dziecko. A oni właśnie mają coś takiego. Dać im permisję, a oni się będą tym bawić i nadużywać. No niestety. Moim zdaniem, nie wiem, czy to jest w ogóle sens grania na tym serwerze, bo już praktycznie mówiąc powoli się przenoszę na inny serwer. Na innym serwerze będę właśnie tam, jak się nazywa, na innym serwerze będę działać sobie. Zobaczymy, jak tam administracja funkcjonuje. Jeżeli będzie tam fajnie administracja funkcjonować i fajnie działać to wszystko, no to nie ma problemu, ja tam zostanę. Ale tu nie, i naprawdę nie polecam zbytnio, dopóki się administracja nie zmieni. Amelka chciała gadać, nie poszła gadać. I najlepsze to jest to, że nie mogę wejść na żaden kanał, odpisać, bo mam co? Przerwę. Bo się szponciciel spłakał za to, że mu zwróciłem uwagę, że nie ma prawa mi nakazać przestać pisać na czacie tekstowym. No niestety. Takie dzisiaj mamy czasy, że to dzieci będą, jak dzieciom dacie kuźwa permisję na jakimś serwerze, to dzieci nie zrozumieją tego, że nadużywają tego. Tyle z mojej strony, a jak chcecie coś wiedzieć, coś więcej na temat tego, to piszcie w komentarzach, a ja wam napiszę. Miłego.